Bardziej na przykład jakieś inne aktywności, a nie że ćwiczenia.
Dobra, chodźmy dalej.
Dobra.
Chudy mały, ale byk.
<laughs> Chihuahua.
Złapię cię za rękę, żebyś się nie czuła sama.
Ej. <laughs> Dzięki.
Ale masz zimną rękę. Jaką chudą.
Jezu. Ty masz. Ty masz chudą.
Ja mam większą rękę od twojej.
Tak, patrz, ja mam większą rękę od twojej.
No patrz, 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 patrz. No!
Ty miałaś kiedyś konia.
Miałam.
A ja na nim jeździłam?
To nie jedne.
<laughs> Pytam się, czy jeździłam na twoim koniu.
<laughs> Nie jeździłem na moim koniu.
Co jest? Co jest?
Hej, ja jestem Angela i ze mną jest Natalia, moja kuzynka. Możecie ją kojarzyć raz na rok albo raz na 2 lata <laughs> z moich filmów. Znaczy z naszego filmu.
Tak.
Tag kto.
Tak, to
Tag kto. <laughs> No i dzisiaj stwierdziłyśmy, że oglądniemy sobie pierwszy stary filmik z tag kto i będziemy... <laughs> No dobra.
Będziemy robić reakcje do naszych starych filmików i będziemy odpowiadać na pytania.
Te same.
To same. No to zaczynamy.
Zobaczymy.
<laughs>
Ej, ale my byłyśmy grube. <laughs> No patrz!
Nie! Byłyśmy po prostu małe.
Dlaczego ja nie słyszę?
Natalii. I wiecie,
Miałyśmy klapki.
no jak nie wiecie, to będziecie wiedzieć,
Jakieś takie brudne.
Albo wytłumaczę.
Czemu to jest takie cicho?
no to wytłumacz.
Więc ta gra polega na tym, że mamy 17 pytań i na każde
15.
15.
pytanie musimy odpowiedzieć, czy myślimy, że ja albo Angela bardziej. Tak? Tak, dokładnie. No i
Wyglądałaś tu starzej niż teraz.
Dobra, no to przejdźmy do pytań.
Dzięki, młoda.
Kto więcej ćwiczy?
A to już? Ja dałam N.
Nie.
No, czego nie?
No, nie? No przecież ja na siłkę
<laughs> Dasz mi.
No, tak,
No!
No.
no dobra, no, teraz tak.
Czekaj, no.
Ale rok temu jeszcze ja byłam.
No, rok temu!
A ty u nas jak
Rok temu
Ale ja
było?
jeszcze była.
Teraz?
Ty. Ty ćwiczysz.
No nie, teraz to ja bardzo mało.
No nie wyglądasz.
<laughs> Dzięki.
Znaczy wyglądasz, jakbyś ćwiczyła. Ale... Nie. Ty. Dalej, nadal. Mówi się nadal czy dalej?
Po podkarpacku. <laughs> Dalej, nadal, niech będzie.
No.
No to ja?
Angela mi się wydaje. Ja bardziej na przykład jakieś inne aktywności, a nie że ćwiczenia.
Dobra, chodźmy dalej.
<laughs> Chodzi mi na przykład gra w piłkę itd.
No to ty właśnie grasz w piłkę.
No.
No to ćwiczysz.
Aha.
A co ja robię?
Ty ćwiczysz i ćwiczysz.
Ja chodzę na kickboxing, ale to teraz...
No ej, właśnie rozmawiałyśmy o tym!
Kiedy ja ostatnio byłam na kickboxingu? W listopadzie chyba na jednym treningu.
Ej, grudzień tak zleciał.
No.
Kto wcześniej wstaje?
Pewnie ty teraz. Czekaj, ty pewnie.
Co ty?
No przecież ja teraz śpię do 11, 10.
Co ty? Ja też, ale nie mówmy im, bo porażka!
<laughs> Nie.
Obie wstajemy tak 8 rano.
Tak. Jak trzeba, to wstaję.
Tak. A nigdy nie trzeba, nie?
Tak.
No. Ale słuchajcie, bo w lecie mamy inny tryb życia i wiesz, w zimie powinno się spać. Jest krótki dzień.
Niedźwiedź.
No ale, a nieprawda?
Tak, prawda.
No, no, no.
Mhm.
Nie.
A tam kto?
Ty chyba. Teraz.
Wcześniej.
Teraz ja muszę, ale dzisiaj ja wstałam.
Ale kłamałam.
<laughs> No tak, ale
Kłamałaś? Bajkopisarz.
wstaje.
No.
No,
Ej, meduzkę tam miałam.
Niestety nie.
Gdzie ona jest?
O, faktycznie.
Jest pierwszy nie wstaję, tak jak
Ej, ja ją mam. Nie wzięłam ci przez przypadek?
Pytanie numer 3.
Co?
Nie, ja nie.
Ej, żartujesz sobie chyba.
Znaczy, nie żartuję, że ją mam, bo ją mam, ale nie wzięłam ci, przysięgam.
Dawaj moją meduzę.
Kto więcej pije alkoholu?
Teraz to ty. No, a, dobra, okej, no.
Ja? Dobra, no to ja.
<laughs> Nie wiem, alkohol mi ostatnio nie podchodzi mi.
Też nie, ale święta były.
No święta.
Natalia, ona cały czas je.
Tak, ty masz większy apetyt.
Ja dalej chyba.
No.
Widać.
Ej, ja czasem nie wiem, która ręka.
To jestem ja, prawa.
To jest to ty.
No bo ty jesteś taka godzinka.
Ale ja jem dużo. Odpowiednio. Na mój wzrost.
Widzisz, dużo czy odpowiednio? Ja jem dużo.
Na mnie.
Na twój wzrost, ale ty jesteś malutka. Powinnaś więcej jeść. Dobra.
Chudy mały, ale byk.
<laughs> Ci mała.
Chihuahua.
Wczoraj o prawie po północy mówi, ej, zjemy tosty?
Ej, ty dzisiaj ty nie mów nawet.
I już też
Dzisiaj nie. Ej, dzisiaj będzie placek upiekłyśmy.
Ja śniadanie nigdy.
Ja nie wiem po tobie. Ja nie wiem,
Kto piekł, to piekł.
Dobrze.
aha, no.
Ja podawałam i się uczyłam.
No, niestety, że niestety.
No bo myślę, ja jem. I rano jem śniadanie.
Ale to dobrze, bo przynajmniej masz dobrą
Ej, ja się zaraz rozpłaczę.
<laughs> Czego?
Myślę, jem.
Ale rano zjem śniadanie. Ja, wiesz, jestem głodna potem, a to ja śniadanie 3 godziny temu.
No tak!
Faktycznie, ale...
Jezu, ale to był taki gruby temat. Taki bardzo poważny.
Ja dłużej niż przez pół godziny nie jestem czuć.
Ej!
No nie.
Ja czuję przez prawie dwie. No wiem. Dobra. To jest lepszy z matmy.
Czy ty płakałaś?
Myślałam o jedzeniu, które mogłam w tym momencie zjeść i ja nie jadłam.
Ja się zaraz popłaczę.
Ja traciłam swój cenny czas nie na jedzenie.
No, o.
I to było przykre.
Się spłaczę, popłaczę zaraz.
Ej, patrz!
Już się popłakałam, masz łzy.
O Boże.
Ja tam myślę o jedzeniu. Naprawdę. W mojej głowie te tosty kręciły się.
O Jezu. Spłakałam się.
Co ja pierdzielę? Ale kłamca.
Ej, co ty gadasz, że ty taki kłamca byłaś? Grabica kłamców.
Kto lepiej gra w gry?
To lepiej gra w gry?
No, proste pytanie.
A.
No na pewno ty! Widzieli na live ludzie, na pewno.
Ej, graliśmy na live?
Ej, musimy usunąć tego live'a.
Grałyśmy?
Może coś tam...
Nie.
Ja zawsze myślałam, że jestem dobra w gry.
Ej, ja mam inne teraz kły.
Angela mi uwagę
Już.
No.
Patrz.
i mi nie pokazała, jak się gra.
No tak.
No, tak się gra moim zdaniem.
Więc niestety się przyznam, że Angela
Ale dalej. To, co mówiłam
Siostra
ma
wcześniej, stoi.
to gramy.
Zapraszam na
Co ci stoi?
Dzięki.
No, ale <laughs> to, co wcześniej mówiłam, że na początku ja myślałam, że jestem dobra w gry i wtedy Angela mi pokazała, jak się gra.
Ale co?
No. A ja oglądałam ostatnio twojego live'a, znaczy klipa z live'a, z CS-a.
Mhm.
Jak tam wszystkich kurde rozstrzelałaś i ja mówię, no, to jest moja kuzynka.
Raz na jakiś czas się uda.
Da.
No.
To jest starszy. No wiadomo, że ja.
Kto jest starszy?
A.
Ej, właśnie zależy, bo naprawdę ludzie czasem myślą, że ona jest starsza ode mnie.
Często robisz to było.
Zależy. Boże, jak zależy?
Masz 1,50 m, ja 1,70 m, no.
Ja 1,60 m, kobieta nie 1,50 m.
No.
Dobra.
Ej, ale jesteśmy inne, patrz.
To bardziej rozrabia.
Patrz tu, a patrz tam.
No byłyśmy 4 lata młodsze,
To jest
Jeju.
byłyśmy babies.
Co?
Młode
Ale to ja?
To cały czas ona
i głupie.
Ale co to było za to pytanie?
Znaczy dobrze, ale <laughs> starsza ode mnie.
Często robisz to było.
No.
No.
Dlaczego? Masz 1,50 m, ja 1,70 m, no.
Ja 1,60 m, kobieta nie 1,50 m.
No.
Ile masz wzrostu?
Dobra.
1,60 m.
To bardziej rozrabia.
No tak.
To bardziej rozrabia.
To jest wiadome.
Ej.
Co? Jestem grzeczna. Co ja robię?
Chciałam ci ten
Ja tylko siedzę i gram. <laughs>
Pogrywa w gry i myśli, że nic nie robi.
No.
Tak się mówi? Pogrywa?
Niech ci będzie.
<laughs> Ja w sumie jestem taka ostatnio nudna.
No a ty co? Ale... A ja nie? No ja tylko gram.
Nie, ty jesteś zajebista.
Ty też.
Obie jesteśmy takie crazy.
Podobne.
Tak. Dorosłyśmy.
No.
To więcej wydaje.
No teraz ty. Na pewno teraz ty.
Teraz pewnie ja. No, pewnie tak.
No tak.
No tak.
No i tyle w temacie.
No i po co się rozgadywać?
No. Bo ja teraz strasznie oszczędzam.
Więcej wydaje.
Ty na pewno.
No.
Znaczy, no na pewno jak jesteś w Polsce, to ty.
Znowu ty!
Ale ja nie wiem, jak w Anglii.
W Anglii
Ej, ty w Polsce dużo wydawałeś, pamiętam zawsze.
No.
Temptation, Żeby cię...
Nie, to właśnie ty jak przechodzisz powiedziała.
Ej, to trzeba usunąć z internetu.
Wcale, że nie.
Idziesz mnie do
To mi będzie prześladowało.
Nie no, ale ty masz Angela, Angela ma większą
Prześladowywało.
Dobra,
dupę.
No i jeszcze, żeby się to...
nieważne.
Ja mówię prawdę, naprawdę Angela ma większą.
Ej, nie pamiętałam o tym. Kompletnie.
Ej, trzeba to usunąć z internetu.
Kto jest wyższy?
Można to jakoś przerobić?
Kto jest wyższy? A czemu takie beznadziejne pytania?
Nie no, ja jestem wyższa.
No to jak ona wcześniej powiedziała, ja mam 1,60 m, a powiedziała tak ja mam 1,60 m, a ona nie wiem, ile ma.
Kto jest wyższy? No w sumie nie wiedzą, kto jest wyższy. Patrz, jak siedzimy ładnie. Kto jest wyższy?
1,74 m.
<laughs> Coś tam chrupnęło.
Ja
A ja jestem...
<laughs> U mnie?
No.
No wiesz, ja już jestem stara, dobra?
był taki wysoki gość.
No. Ale ty poprawiasz wiecznie te włosy.
On mi kazał walizki ze sobą, a sobie nie wzięła.
Wiem.
No to myślisz, że ja do jednej walizki zmieszczę trzy pary butów i ubrania na miesiąc? Nie przynoszę do dwóch walizek.
<laughs>
No nie!
Konekta.
Dobra, dobra, nie, to nie. Kto odwiedził więcej państw? Ja odwiedziłam,
Dobra, to możemy.
No, to ty.
Będzie, że ja. A to.
No ile? Licz.
Okej, czekaj.
Czekaj.
<laughs> Ej, czemu teraz wszystko jest takie trudne, co nie?
No nie wiem.
Ciężkie.
No to ja też policzę w sumie.
Czekaj, dobra, policz. A no mów najpierw ty, może mi się przypomnę.
Ale to mówić mam?
Tak.
Dobra, no to Belgia, Niemcy, Francja, bo byłam w Paryżu. Co znaczy? A, Anglia.
Nie, jeszcze byłaś teraz gdzieś przecież.
A, Grecja i Chorwacja.
Chorwacja.
Ej, byłam w 6 krajach.
No właśnie.
Grecja i Chorwacja?
No, a nie byłaś w Hiszpanii?
Mm-mm.
Byłaś.
Nie, nie byłam. A w Czechach jeszcze byłam.
No właśnie.
Kurde.
No i elegancko.
Tak? Przez 7.
Jesteśmy niebieskie.
A ty?
Dobra. Ahem.
No mów.
O, teraz na wakacje byłam w Kosowie, w Czarnogórze, w Albanii, w Macedonii. Byłam w Grecji, w Hiszpanii, w Maroku, w Tajlandii,
W Polsce.
<laughs> w Anglii i we Francji byłam. No chyba tak. A, i w Islandii.
O, w Islandii.
No. I przez parę dni.
Długo tam byłaś?
Ale wystarczająco.
A wiem, chyba mówiłaś mi.
Mhm. A to było już dawno, nieprawda. No.
Wow.
To będzie ja.
No, ty.
Następne pytanie.
<laughs> Czego?
Au.
licząc po prostu, że tam byłam.
Że przyjeżdżałaś?
Że nie, że po prostu tam spędziłam
A.
Ale jest nacieszona.
tam noc, wiesz, że chociaż jedną noc,
Normalnie patrz. Zadowolona.
Jak?
to
<laughs> No. Ej, ja oddychałam przez buzię przez cały czas.
Przez ten czas nadrobiłaś tyle państw?
Albania i
Mhm.
O kurde.
4 lata w sumie, no to wiesz.
Byłam w Walii i Szkocji. Aha!
W Szkocji byłaś jeszcze.
No, wali.
Myślę, ale to znaczy nie była w Szkocji, to było pod Szkocją, więc trzy, więc Angela.
No.
Kto lepiej tańczy?
Kto lepiej tańczy? Tak.
A tu dałaś się... A nie, dobra, też nie.
Nie. Musisz mnie nauczyć.
Zapraszam panią do tańca. Nie. <laughs>
Ale, bo ty trenowałaś taniec. Co to się mówi? Trenowałaś?
No tańczyłam.
Tańczyłaś, nie? Fajnie. Taki tradycyjny.
Takie...
Polkę.
Tak.
Ej. Teraz czekaj.
Nie no, na dyskotece spoko, ale...
No tak, no niestety to tak.
No to to co ty
Ostatnie
To
każdy...
pytanie, kto lepiej śpiewa?
spoko. <laughs> Ej, ale mamy <laughs> zawsze zmarszczone czoła. Ja to będę miała zmarszczki już niedługo. Ej, w wieku 21 lat, tak? 21 się mówi?
Mhm.
21.
Mhm.
Mam swoją pierwszą zmarszczkę taką permanentną, widzisz?
Ej, no masz to!
No.
A ja mam, nie?
Też tu.
To nie
<laughs> Mamy zmarszczki w tym samym miejscu. Pierwsze permanentne.
<laughs> A siwego włosa jeszcze nie masz. Ty kwaśne miny!
Jezu.
Ej, co to było za pytanie? Nie wiem. A, kto lepiej śpiewa?
A, tak.
No to ty.
No to razem jak się mówi, jak ktoś w parze śpiewa?
No, do tej pory. Karaoke?
Nie, w parze.
A w parze! Ja słyszałam w parze.
No.
Duet.
<laughs> Duet. Duet najlepszy.
Pamiętasz, że my dawniej robiły sobie koncerty i w ogóle tańczyłyśmy też układy taneczne.
Tak. No. Ej, to było dobre.
To było zajebiste. Fajne.
No do takich piosenek, co byście się nie spodziewali.
<laughs>
Tam jam piosenki były, no.
No. Tak? A nie jakieś waka waka?
<laughs> Fajnie było. Właśnie fajnie było być dzieckiem w sumie.
Nie, w sumie teraz to bym się zatrzymała w czasie, teraz. W tym momencie.
Teraz? W tym momencie? Ja tak może miałam z 3 miesiące.
<laughs>
<laughs> Zajebiście było. Nic nie pamiętam.
Zajebiście. <laughs> To ty ciągle fajna. Nie pamiętasz?
Tak mi mleczka dawali. <laughs>
Ja!
Ale ona normalnie
Wow!
Co?
To trzeba usunąć z internetu.
A ja tylko powtórzę dobrze.
To trzeba usunąć z internetu.
No, prywatne.
Dobrze, moi drodzy, a więc dziękuję bardzo za oglądanie.
Tyle? Ale beznadziejne pytania.
Ej, no. Dobra, piszcie w komentarzach więcej pytań, tag kto, żeby na następny raz w maju się widzimy.
Tak. Tak. To już niedługo. To może się zmieni coś do tego czasu, więc możemy.
<laughs> Złapała za rękę, nie wiem. No, ale chcę tańczyć chyba ze mną.
Więc możemy te pytania też zaktualizować, tak?
Tak.
I wasze nowe pytania. Ale trzeba tam to usunąć z internetu.
Damy na prywatne.
No, już to miałam!
A włączyłam! <laughs> Cicho!
Czekaj.
Ale kurde!
Dlaczego?
Okej. A więc
Nie chcę tego.
w tym, które także odpowiadałyśmy na
A ty co? Tak przeciwnej miałaś?
Dobra, lecimy.
Okej.
Było ciężko się wysłowić.
Kto więcej ćwiczy? Ja.
Ty.
A dlaczego ja?
Ej, ładnie wyglądała.
No, jakbyśmy rzucały toporkami.
Rzucałyśmy toporkiem.
Ale żeby gadały!
Dobra.
Myśmy
No,
Mieliśmy tyle do opowiadania, moi
do
napić się
drodzy.
Ej, zasnęłyśmy!
jeszcze. Kto więcej je?
Dalej ja. To się nie zmieniło teraz.
A, było coś.
Co, gdzie żeśmy zasnęły?
Dalej je.
Miałyśmy wyjść i zasnęłyśmy w fotelu i nie wyszłyśmy.
Ale faktycznie!
Śmieszne pytanie.
Ale to była impreza wtedy, no.
Nie mamy
No.
Mówię wam. A to, z jakiej okazji w ogóle żeśmy...
Byłyśmy zmęczone, ale i tak padało.
Ale to, co to było, że my się spotkały?
Do Wrocławia po prostu, wiesz, przyleciałam.
I tyle?
Mhm.
Aha.
Fajnie było.
<laughs> I poszły spać. Ale to było tak.
No. Ale padało, więc to jest nasz ten.
Nie
Wymówka nasza.
Ej, pytałam się ciebie, czy chcesz więcej, to ty nie
wystarczą.
A jesteś głodna?
odpowiedziałaś, że...
Jadłyśmy pizzę. Co zjadłaś?
Zjadłabym coś. <laughs>
Nie, ona kłamie teraz w tym momencie. Bajko pisarz.
Wydaje
Wydaje mi się, że ty
Dalej poprawiasz te
mi się, że
stałaś bardziej odważna.
włosy.
<laughs> No już mam świra, to takie, nie, już teraz, nie, widzisz to daj, będę.
A dzisiaj już jest okej? Później zobaczymy.
byłaś bardziej odważna.
Że ja bardziej rozmawiam?
Mhm.
Tego. Co tam się działo wtedy?
Nic się stało, po prostu się zaśmiałaś, bo ja mówię, że jesteś bardziej odważna, to nie mów tego, bo...
Aha.
Jedno, ten z różką.
Tak.
I tyle w sumie jest niepotrzebny mi
Ej! Wiesz, co chcę spróbować? To takie... <laughs>
<laughs>
Takie do masażu, co masz, to się tak kładzie. Mam to w koszyku na Amazonie. Ten taki, no.
Tą matę? Skąd to wiesz, że to jest?
No, mówiłaś mi i chcę ją...
Na filmiku mówiłam.
Może tak.
Też. Mam ją tam.
Ostatnio ja byłam
Co
<laughs>
na ulicy i strzeliłam myszką.
się stało? Śpiąca królewna. Matko.
Ej! <laughs>
O Jezu.
Patrz na to! Patrz na to! Ej, muszę zrobić fotę. Muszę zrobić fotę.
Zrób i później mi...
Kurde, telefon mi nie ścina! Ty mi zapeszyłaś!
Ej, dzisiaj się jej pytałam, czy jej nie ścinać telefonu, do mnie nie.
Biedaki, mamy trzynastkę.
Dzisiaj nie. Już?
Tak.
O matko, aż się poplułam.
<laughs> Proszę, podasz mi?
Chodź się napić. No Jezu. No. Będziesz tak na wizji piła?
<laughs> Na co?
Co?
Na co?
Na wizji?
No, to się wytnie. To jest kola.
A to jest sok.
Co żyje w głowie?
Pokoli się tak.
No nie wiem, nie chodzi mi. Uff, dobra.
Dobra.
<laughs>
Jezu, jakie ty miny tworzysz! No,
Ja potrafię liczyć do 5. Ej.
Dwa palce na palce.
Ej, dawno kiepskich nie oglądałam.
Mocno.
I teraz?
Co?
No dawaj, szybko.
Dobra, Islandia.
No, ona lepiej śpiewa. No, ty lepiej śpiewasz.
No, ale
Co ty tu, co dźwięki wydawałaś?
Ale co?
myślałam, że moje umiejętności. Kto więcej używa telefonu?
No ja nigdy
Widzisz?
A.
teraz...
Kto więcej używa telefonu?
Ej, sprawdź, jaki masz ten. No to masz mniej więcej podobnie.
No.
Mam podobnie, ale... No, ej, dużo spędzam czasu na telefonie.
Ja też.
Za dużo.
Kto ogląda więcej seriali?
Ja ogólnie lubię filmy.
Ja dużo seriali oglądam. Mhm.
I...
<laughs> Zaczęłam śpiewać. Przepraszam, to nie jest tak, że mnie zanudzasz. Okej?
Chcę się płakać.
Nie płacz.
Musimy się więcej pilnować.
Co?
Dziewczyny, przytulajcie się.
Przytulać się. Tak, ona mi mówi dzisiaj, że musimy się więcej przytulać. Złapię cię za rękę, żebyś się nie czuła sama.
Ej. <laughs> Dzięki.
Ale masz zimną rękę. Jaką chudą.
Jezu. Ty masz
Ja mam większą rękę od twojej.
chudą. Tak, patrz, ja mam większą rękę od twojej.
No patrz, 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 patrz. No! Dźwięk świni się włącza. O.
Policzki mnie bolą od śmiania się.
Mnie też. Tutaj.
A mnie tu.
No tu, tu. Tutaj.
Tutaj masz kości?
Mhm.
Ogonowe?
No tu, tu. <laughs>
Ała!
Złapałam za nogę.
Wiesz, jak koń gryzie?
Żebyś się czuła. O nie, nie chcę wiedzieć, bo ja wiem.
Ej, ty miałaś kiedyś konia.
Miałam.
A ja na nim jeździłam?
To nie jedne.
<laughs> No zwykłe pytanie, śmieję się jak nie. No nie płacz. No, pytam się, czy jeździłam na twoim koniu.
<laughs> Nie jeździłem na moim koniu.
Co jest takiego złego? Dziwnego. <laughs>
<laughs> To samo.
Kiedy dajesz jakoś na 4K, a to dalej wygląda jak...
Wy to chyba nigdy nie wydoroślejecie.
Słodko. Ej, nie żadne pytanie ten.
Tyle?
A tam pod tamtym?
No to moi drodzy, komentujcie ten film. Tak kto? Wiecie, pytania zadawajcie. I w maju nagramy, jak będziesz.
Będę.
Jak się uda.
Hejka, moi drodzy, z tej strony Angela.
Przepraszam.
Najwyżej nagramy na następny po prostu raz i tyle.
Tak jest. Dziękujemy.
No, to tyle.
Dobranoc. Idziemy teraz na live'a. Pa.
No jeszcze raz, czekaj.
Tyle.